Auspicious alongside Daniel, extra big sound. Faut pas confuser la nature avec nos désirs. Parfois, il y a des appointements qui font nous tomber. Il y a un espoir qui fait nous debout fort.
Darek i obie Kasie postanowili odcisnąć ślady swoich stóp na piaskowej plaży tej wyspy. Dosyć wysokie fale dobijały do brzegu wyspy, więc dopłynięcie naszym odkrywcom nie zajęło dużo czasu. Pomimo dużej fali dopłynięcie nie było niebezpieczne, ponieważ w tym miejscu jest dno piaskowe, a pod wodą brak skał i raf w tym miejscu. Gdyby były skały i rafy, to wyjście na brzeg przy dużej fali byłoby szczególnie ryzykowne. Tym razem wyjście na brzeg było raczej zabawne, gdyż cofająca fala ciągnęła z powrotem naszych zdobywców. Potrzeba więc determinacji i sprytu, aby dopiąć swego. Jak widać, nasi zdobywcy mają i jedno, i drugie. Nasz kapitan też ma swoje zadania. Teraz sprawdza, czy kotwica jest dobrze osadzona.
Powrót na statek jest trudniejszy. Nasi odkrywcy muszą płynąć pod prąd, gdyż fale płyną w stronę brzegu. My, obserwując ich, jesteśmy jednak spokojni, ale w każdej chwili gotowi też do pomocy. Wyspa Fregate to najbardziej wysunięta na wschód wewnętrzna wyspa granitowa Seszeli. Znajduje się około pięćdziesięciu pięciu kilometrów od głównej wyspy Mahe. Powierzchnia fregaty to troszkę ponad dwa kilometry kwadratowe. Środowisko morskie wokół wyspy jest naprawdę różnorodne i dziewicze. Dla entuzjastów połowów głębinowych Fregate jest najbliższą wyspą, gdzie dno morskie spada na tysiące metrów. To miejsce żerowania dla tuńczyka żółtopłetwego i marlina. A takie ryby działają na naszą wyobraźnię. Fregate leży tylko cztery stopnie na południe od równika i stanowi prawdziwy klejnot naszej planety. To wyjątkowe, bogate, naturalne piękno tropików. Otoczone jest siedmioma bajkowymi plażami. Ta prywatna wyspa z luksusowym kurortem jest ostoją najrzadszych na świecie gatunków roślin, gadów, owadów i ptaków. Właścicielem wyspy jest siedemdziesięciosześcioletni niemiecki multimiliarder Otto Happel. Jest żonaty, ma sześcioro dzieci i mieszka w Lucernie w Szwajcarii. Fregate to raj dla osób ceniących sobie intymność i spokój. To uzasadnia, dlaczego to jest prywatna wyspa o ograniczonym dostępie. Jednak widoczna rozbudowa o nowe miejsca dla gości może wkrótce zmienić jej charakter.
A ja też muszę to wszystko udokumentować, żeby później stworzyć jakieś sprawozdanie z naszej wyprawy.
Dobrze, no to proszę o komentarz.
Pięknie. Cudownie.
Wyspa zdobyta.
Tak jest.
A gdzie Kasia? Jest Kasia.
Rewelacja.
Warto było?
Bardzo. Szczególnie wejście i wyjście. Komiczne.
Widziałem. Na kolanach i na tyłku. Tak, Proszę o komentarz, jak tam było i czy było warto?
Warto było, w drugą stronę było ciężko.
Nie.
Widziałem, że na kolanach normalnie wchodziłaś.
Oj, to jak? Kilka razy. Nie wchodziłam na podium, to nie jest proste. Kto idzie pływać prosto pięć minut po jedzeniu?
Poranna, poranna gimnastyka zrobiona.
Wyspa zdobyta.
Proszę o szerszy komentarz. Co to znaczy wyspa zdobyta?
Kokos znaleziony.
A gdzie są niewolnicy?
Kokos znaleziony, kamyczek zabrany.
Stawiamy żagle i ruszamy w stronę wyspy Marianne. Po drodze oczywiście kapitan i Waldek rzucą przynętę na rybę. Nie chcemy, aby to był marlin, bo i co z takim olbrzymem robić? Lodówki są już przepełnione i pozajmowane.
Zahaczył jakąś potężną rybę.
No patrz, widzisz, kurwa.
Dobra, dobra, to teraz, teraz stop.
Ja popuszczam. Patrz, cicho, cicho panowie, patrz jak ucieka.
Ale musimy tak, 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 musisz.
Nie, poczekaj pomalutku, ja muszę ją zmęczyć. Nie, bo jak inaczej to pójdzie, zobaczysz. No Czesiu, lepiej jej pozwolić, bo ona się zmęczyła.
Dobra.
I znowu mamy sto metrów.
O kurczę.
No ale Czesiu, ja nie mogę kurwa jej mocno ciągnąć, bo pójdzie wpierał.
Ale teraz ładnie, ładnie ją ciągniesz. Nie rzuca się.
Nie, ale ona zobacz, no chcę przyhamować, no trochę przyhamuję, zobaczę, czy pójdzie, czy nie.
To duża ryba musi być.
No, dziesięć kilo na pewno. A więcej. Panie Boże, to pomóż. <laughs> Żebym ja ją wyciągnął.
Bo nie mamy co jeść.
Tak.
Już dwa dni nie mamy co jeść.
Panie Boże, zlituj się nad nami.
A ceny tutaj są tak wysokie.
To się ciągniesz.
Białe.
Ale Pawełku, zobacz, jak będzie dzisiaj oblizywał się tym tuńczykiem. Ale patrz, Czechu nie chce, dwa metry, patrz ile czasu i dwa metry. Patrz, teraz ładnie upuścił.
Emocje sięgają zenitu.
No, teraz widać jak ładnie. To nie jest miesznik. Nie, nie.
I mała to ona też nie jest.
Nie, w tej odległości bym ją przytrzymał i ją będziemy, będziemy jeszcze parę minut znowu.
Nie wygląda na dużą.
Wygląda na dużą?
Waldek, jak obiecał, tak zrobił. Wyciągnął. Że tylko pół ryby? No i cóż z tego? Jakiś drapieżnik poszedł na łatwiznę i odgryzł połowę Waldka ryby. Jak to w życiu? Każdy coś musi zjeść.
No to piękny kawałek tutaj mięsiwa z tej, z tej ryby.
Uszkodzonej, nie?
Tak. Ale dobrze, że ten Merlin z nami, Merlin się z nami podzieli.
Bardzo dobrze.
Waldek, dzięki tobie będzie obfity obiad.
No.
Dziękujemy.
I rybka smażona.
Tak, Tylko dzięki Waldkowi.
Pawełku.
No teraz idziemy odwiedzić wyspę Rajską.
Przez większość dziewiętnastego i dwudziestego wieku było to miejsce produkcji kopry. My również zabraliśmy kilka kokosów ze sobą na katamaran.
Tak wygląda rajska wyspa. Co zdobyłeś? Kokosa niesiesz. Pokaż tego kokosa. Do słońca. To pięknie, pięknie.
Robiłem dziurę, ale wiesz, nie mogłem zrobić.
Tak.
Mała była, wiesz.
Kokosa przyniósł. Waldek.
No co takiego niesamowitego było na tej wyspie?
To jest nie do opisania.
Trzeba tutaj być po prostu.
Trzeba to zobaczyć.
Tak.
Kasia, robimy operację. Jest, jest na pewno. O, ten miąższ.
Pokaż ten fragment y, kokosa, który się wyłania.
No masz tu.
Orzech. Tu jest orzech, tak. I Darek ma cięcia takie zdecydowane.
No właśnie.
Inaczej zaczął, nie? Zresztą widział, jak to robi pan na twarzy.
No właśnie. Na chirurgii pracuje.
Jest przeszkolenie.
Zanim skosztowaliśmy kopry, czyli miąższu orzecha, trzeba było się mocno napracować. Darek najpewniej wykonywał chirurgiczne cięcia. Jako lekarz miał już doświadczenie w precyzyjnych cięciach. Po całodziennych emocjach znowu podnieśliśmy kotwicę i popłynęliśmy po kolejne przygody.